Drodzy Państwo, czuję się bezpieczna, bo ze mną nie kto inny, tylko mistrz łucznictwa. Człowiek, który ma celne oko, wie jak strzałę puścić, żeby dotarła do celu. Leszek Harris Jęczkowski, witam serdecznie.
Witam serdecznie, zostałem przedstawiony, to ja.
Drodzy Państwo, ten człowiek na co dzień jest dyrektorem Publicznego Ośrodka Adopcyjnego w Koszalinie, a po godzinach zmienia się w łucznika i ta pasja trwa już latami.
Tu zostałem zaskoczony takim wywiadem. Widzę, że radio ma bardzo dobry wywiad. <laughs> Tak, z zawodu jestem kimś innym. Tutaj od, właściwie już od ponad dwudziestu lat zajmuję się odtwarzaniem wieków średnich. Tutaj akurat na polach legnickich odtwarzam łucznika Henryka Pobożnego.
Łucznik Henryka Pobożnego ma ze sobą, jak na łucznika przystało, łuk.
Tak jest.
Przyznam się, mimo dobrego wywiadu radia, że moja wiedza na temat łuku kończy się na tym, że ma cięciwę i co jeszcze?
I łucznika. <laughs> Znaczy mógłbym teraz snuć oczywiście opowieść o przeddzidziu dzity bojowej. Łuk ogólnie składa się z drzewca i tak jak pani redaktor stwierdziła, i cięciwy, czyli tego sznurka, który łucz, łuk, łucznik naciąga. No jedno co tutaj powiem, że to jest replika długiego łuku walijskiego, potem zwanego angielskim, gdzie faktycznie z takich właśnie mniej więcej z jednego kawałka drewna, z takich łuków strzelano w wiekach troszeczkę późniejszych, chociaż na naszych ziemiach również znane wcześniej.
Ten łuk, drodzy Państwo, ci, którzy nas nie widzą, jest po prostu wyższy ode mnie, co tu dużo kryć.
Ale niższy ode mnie.
To dobrze się składa, jest średnia zachowana. Dziś, tak jak Pan powiedział, weźmiecie udział jako rekonstruktorzy w wielkiej bitwie z tysiąc dwieście czterdziestego pierwszego roku. Staniecie po której stronie? Przypomnijmy.
Dobrze, stajemy po stronie chrześcijan i postaramy się obronić Legnicę.
Tu już nas straszono, że kiedy zrobi się ciemno, niebo będzie czarne, to znaczy, że suną strzały właśnie mongolskie w naszym kierunku, ale przecież my też mamy tych strzał całkiem sporo. Odeprzemy ten atak?
Jesteśmy przygotowani, mamy również tyle samo strzał, odepchniemy Mongołów, nie mają szans.
Drodzy Państwo, chcę jeszcze jedną tajemnicę zdradzić. Leszek Jęczkowski to nie tylko łucznik, to nie tylko pasjonat historii odtwarzający średniowieczne czasy, ale to także mistrz piórka.
Po raz kolejny jestem pod wrażeniem wywiadu radia, tak, rysuję.
Właśnie ostatni rysunek, który widziałam, mówiący właśnie chyba o tym, że zaprasza Pan do Legnickiego Pola, to dwóch rycerzy wspartych o siebie głowami.
Tak, takie, lubię rysować mm, takie rysunki, które rozśmieszają, dają uśmiech i radość.
A dziś zapraszamy do Legnickiego Pola wszystkich niezdecydowanych, którzy być może siedzą i grillują w ogródkach, zamiast po prostu grillować, niech przyjeżdżają i przeżywają historię na żywo.
Serdecznie zapraszamy. Robimy to Dla siebie, ponieważ kochamy historię, jesteśmy pasjonatami, ale też robimy to dla publiczności, dla Was, proszę Państwa. Także serdecznie zapraszamy. Mam nadzieję, bo już jestem tutaj po raz trzeci na Legnickich Polach, z Koszalina przyjechałem. Mam nadzieję, że znowu pokażemy bardzo ładną inscenizację i będzie co oglądać.
Drodzy Państwo, to o godzinie siedemnastej jest jeszcze czas, żeby do Legnickiego Pola dotrzeć i zobaczyć ten grad strzałów, strzały polecą po niebie, ten, ten, ten koni, ten lament kobiet i dzieci. Będzie się tu działo.
Tak, nie, ja liczę ciągle na lament mongolski, że to oni będą lamentować, to my wygramy.
Przybywajcie, przekonacie się sami, jak ta historia z tysiąc dwieście czterdziestego pierwszego roku tu w Legnickim Polu się zakończy.